Rozumiem, że nikt nie zacznie. Idź stąd.
A z ciebie świnia, normalnie. Ja tak, <laughs> wiesz co? Dobra, wracając do tematu. No to jest trzeci sezon Mistrzów Minecrafta i Magii. Mam nadzieję, że będą tutaj nowe osoby, również te, które były częściowo w poprzednim sezonie i jeszcze część osób... E, wiesz co? To jest wredne. Ratujmy świnkę. Wow! A to coś nowego. A propos, tak, mamy nowe mody z tytułu, że jest to trzeci sezon.
Ojej.
I jak widzicie, ci, którzy już zdążyli podłapać, mamy Chisel Mode, bo ja tak między innymi prosił o coś z fajnymi blokami. No niestety świnka dalej się kręci pod lodem. Tak.
Ja miałem zamrozić, żeby była na później.
No. Tak, może i zamarznie. To ja sobie od razu tych shardów nałapię. Jeśli chodzi o ilość modów, w tej chwili z kilkoma z poprzedniego sezonu się pożegnaliśmy. Między innymi z Ars Magiką, między innymi z całym Industrial Craftem właściwie, nie licząc jakichś pojedynczych przykładów, czytaj Applied Energistics, który w sumie nie jest, nie jest Industrial Craftem, ale co tam, te Applied Energistics został, Industrial Craft wyleciał. Ars Magica, Train, tak, to się chyba nazywało, też wywaliłem. Bo tak. Jest kilka nowych modów, łącznie jest sześćdziesiąt, <laughs> bo łączna suma modów obecnie granych na serwerze to jest sto dwadzieścia. Mamy Carpenters bloki, Janak ścina drewno rękoma, myślę, że bym mu pomógł, ale te drzewa są za duże jak dla mnie, więc ja się może po prostu udam. Jak my to chcemy zrobić? Bo w tej chwili znowu mamy środek dnia, ledwo zaczęliśmy nagrywać. Nie wiem, ja ze swojej strony będę miał założenie już w tej serii takie konkretniejsze, nie, nie taką atrapę jak poprzednio, a co z wami, chłopaki?
Mm.
Hmm.
Coś się wymyśli.
Myślę, że... Kurde, znowu błędy.
No i...
Ignore it, ignore it. W każdym razie...
Ale to masz problemy systemowe?
Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie o to chodzi.
No ja mam nadzieję, bo...
Informatycy rozmawiają.
Tak, nie no, problem systemowy to jest taki, że to nie błąd Minecrafta, tylko Windowsa.
Nie, Windowsa, Windowsa, czysto Windowsa.
No właśnie, czyli to nie moja wina, bo ja znowu paczkę skleciłem jako taką.
Tak. Twoja paczka jest bez zarzutu, po prostu... E, może dlatego, że przeinstalowywałem sterowniki do karty graficznej. To znaczy, bo teraz mam inną zupełnie kartę graficzną. Podziękowania dla Janaka i tak dalej. W każdym razie...
Oj, nie ma za co, naprawdę.
Tak, w każdym razie teraz mam lekki problem z kartą graficzną chyba, ponieważ robiłem to bez reinstalacji systemu. Co prawda wyczyściłem sobie poprzednie sterowniki, ale być może coś tam jeszcze zostało.
No ja nie mam pojęcia, jak to teraz wygląda, w sumie nie przypominam sobie, żebym musiał system reinstalować, jak nową kartę sobie kupowałem.
Hmm.
No jak zmieniasz w ogóle firmę, no to na pewno.
Może to zależy od przypadku. No ja, my zmienialiśmy firmę.
No może. Tak czy inaczej. Nie wiem, chcecie zostać na tej wyspie do zmroku? Bo ja bym się stąd zbył, bo jest trochę mało
Nie, ja chcę drewno.
Hmm.
miejsca. Dobra, to ty jesteś łakomy na drewno.
Myślę, że...
Ja się ewakuuję w tamtą mańkę. A propos, skoro już jesteśmy przy shardach, co z tego można zrobić?
Hmm. Lód.
U, u. Mm. Ice Shard. No niestety, coś mi Not Enough Items nie domaga. Jeśli chodzi o bugi, e, które prawdopodobnie w którymś momencie tutaj wypłyną, e, na jeden jedyny, który jest na sto procent...
Kari! Uważaj!
Co?
Kari, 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 uważaj, pająk cię goni.
Aj, kurczę, skąd to się pojawił?
Nie mam pojęcia.
Może się utopi.
Pomiędzy drzew.
No to ciekawe.
Mm, W drzewie pewnie jest spawner.
A, no tak, w tamtym dużym Great Wood, coś tam. Myślę, że zaraz się tym zajmiemy w sposób następujący. Narąbałem już trochę drewna, więc możemy zrobić sobie <laughs> crafting table i od razu narzędzia. O! Oak Barricade.
A jakiś w ogóle polas.
No ja uciekłem z tamtej wyspy i jestem teraz no niemalże na swoim.
Aha.
Ponieważ pytanie do was, czy jak chcecie rozpocząć ten sezon? Czy robimy coś takiego jak było poprzednio, czyli taką niby komunę na początek, a potem wszyscy się rozbiegają, czy się od razu rozbiegamy?
Myślę, że komuna na początku jak zwykle chyba.
No nie wiem, ja, by, ja bym się rozbiegł od razu.
Raźniej.
<laughs> Aczkolwiek, no jestem dziwny, dziwny.
Bo ty jesteś dziwny. Ty jesteś aspołeczny.
No bardzo. No kurczę, dobra, niech wam będzie.
W ogóle mamy tutaj dwie wioski.
Wiesz co, z tytułu, że noc zapada, ja bym się akurat od wioski z daleka czy wolał trzymać chwilowo. Z oczywistych względów.
A, no tak.
Ale tam jest następna wioska.
Gdzie? O rady.
Tutaj!
Patrz po
Same wioski. Chyba, chyba muszę pogrzebać w konfigach.
Dokładnie.
No właśnie mówię. Ale słuchasz. Serio.
Hmm.
Janak, co ty tam mówiłeś?
<laughs> Nic, nic. Na mnie nie zwracajcie uwagi.
No, powiedz, powiedz, powiedz. Nie fochaj.
Hmm.
Kotek!
Miał.
Jasny gwint, skąd tutaj koty są?
To nie jest
Co to jest?
Giń, gnoju.
kotek. To jest skamieniały kotek.
A, to jest...
Już jest mój.
A, o
A, no właśnie, bo teraz jeszcze a propos modyfikacji, bo to oczywiście fabuła pierwszego odcinka wygląda tak, jak wygląda, czyli jest w ogóle coś dziwnego.
Jak ktoś go zarąbał.
E, mamy wgranego... Bronimy się na pustyni przed creeperami, czy... Tak, bronimy się na pustyni.
Obronimy się.
E, to ja zacznę kopać dziurę w ziemi.
Ja stąd idę.
<laughs> Antykreeperową. E, mamy, mamy wgranego między innymi Graves Mod, chyba się to tak nazywa. Czyli w momencie, kiedy giniemy, już się nie będziemy rozsypywali po okolicy z całym sprzętem, tylko nasze itemki będą mm, pojawiały się w postaci, znaczy tam gdzie zginęliśmy, będzie się pojawiał nasz nagrobek. Tak, i jak będziemy chcieli odzyskać tej graty, to będziemy musieli po prostu ten grób rozbić i wtedy je odzyskamy jako tako. Nie jestem...
O, właśnie znalazłem z, Grave, z Gravestone y, budyneczek w wiosce. Tak, tak, tak ten.
No to okej. Janek umiera za trzy, dwa, jeden. A, bo wspomniałem o tym, że w nocy te groby generują więcej mobów. <laughs>
Nie.
E, uuu.
No to, to już wiesz, uważaj.
No to już ich nie ma.
No, ogólnie tak, jeśli chodzi o nowe moby, różne dziwne rzeczy, to ja nie jestem pewien, co tutaj, co tutaj generuje. Głównie zostały dodane takie mody w stylu właśnie Chisel, bo Janek prosił. Mamy jeszcze Car- Carpenter's Bloki, Tinker's Construct, no to Tinkersi chyba właśnie generują moby jakieś.
Tinker's Construct mamy...
I po co zrobiłem znowu
Nie. Znaczy no, slimy są.
no tinkerowe slime, a to nie powiedziałbym, że się będę...
Zrobiłeś łopatę?
Ta, nie, zrobiłem drugi raz siekierę drewnianą, nie wiem po co. Jak chciałem zrobić kill off. Aha, już, już coś słyszę, już coś słyszę.
Kurde, dlaczego na mnie?
A, no i strasznie duża ilość baby zombie się tu będzie teraz pamiętać.
Why?
Słychać ode mnie coś?
Mm, nie, ale przydałby się... Chodź tu, chodź tu do mnie, mam miecz. Zobacz creepera!
Ratunku, ja mam miecz, otóż.
O cholera. <laughs> O jeju.
Chwilę mnie nie ma i już
Wow! Wow! Od, z zombiaka odpadła głowa i mnie prawie zjadła. To po, pozwolicie, że
Eee.
mniam.
wdrożę plan B i się zakopię głęboko pod ziemią. Co wy na to?
Jestem za. Ja muszę tam do was dobiec. Ech.
Mm, tak. No niestety spawnu jeszcze ustawionego nie mamy. Za to zaraz umrę z głodu. To jest bardzo ciekawe. E, znalazłem nasionko many. Wiecie co? Ja mam taki... A, bo dobra. Nieważne. <laughs> E, zepsułem sobie łopatę przy okazji. To nie był dobry moment. To nie był dobry moment. Pierwsze odcinki są zawsze najbardziej chaotyczne, więc jeżeli o mnie chodzi, ja proponuję, aby w momencie, kiedy już zakończymy czas ekranowy, tego tutaj właściwie, czego ja tak kombinuję, przecież tu nic nie widać, czas ekranowy na odcinek pierwszy, zrobimy chwilę dłuższego cięcia, aż się ogarniemy, bo to obawiam się, że... O kurde.
To chwilę generalnie potrwa, tak?
Dark, biegnij szybciej!
Staram się!
Biegnij bardzo szybciej!
Płynę! Nie mogę płynąć szybciej.
Płyń kraulem!
Staram się!
Jakbym wiedział, że wy jesteście.
No, no jakbyś nie polazł zwiedzać, to byś nam pomógł.
No i biegnę właśnie. <laughs> Teraz mam taki zamiar.
To tak, mam nadzieję, że nie ściągniesz ze sobą okolicznych mobów.
Nie, wcale.
Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs>
A propos nowych wersji Minecrafta, które wychodzą, to podobno moby będą bardziej inteligentne. Uważaj, masz syczącego kaktusa po prawej. O, właśnie do ciebie biegnie.
Get away, you stupid! O!
<laughs> O, Janak, nasz wybawca. <laughs> Eee, szkielet. Ja mam, nie mam żarcia. O, zaraz, mam żarcie z zombiaka, ale tak mi nie wystarczy.
Kurde, głupie błędy.
A propos właśnie, bo znowu nie dokończyłem.
Yo, daj!
Mm, w nowych wersjach Minecrafta podobno moby są bardziej inteligentne. Będą lepiej wyszukiwały ścieżki i goniły graczy.
Im dłużej gram, tym mam więcej tych błędów.
Co wy na to?
Nie wiem, czy jestem w stanie pot- y, jeszcze grać.
No to może cięcie.
Może.
Yy, nie mamy żarcia.
Hm?
<laughs> No ja jestem w trakcie właśnie robienia pochodni.
No nie mamy.
Skończyliśmy w wielkiej dziurze. Ja już mam na koncie jednego zgona. Dark ma dwa, Janak ma, ile masz, Janak?
Zero. Ha, ha,
Ja mam
Nie,
ha, ha, cioty.
trzy.
zginąłeś.
Nie, mam zero.
<laughs> Nie kantuj, zginąłeś. Widziałem na własne oczy.
Ja zginąłem trzy razy.
Cicho, mam zero.
<laughs> Na zewnątrz stoi twój grób.
Nie Janak.
Mm, dobra.
Mój na pewno nie.
Mój, moje dwa.
No to tak jak, jak macie, jak macie tyle drewna, no to zróbcie trochę więcej pochodni, bo ja mam tylko trzy.
Czy nawet trzy. Trzy.
Mm, już?
Poza tym Janak poleciał do wsi i zamiast przywieźć żarcia ze sklepu, to nic nie przywiózł.
No zapomniałem. No akurat wtedy była noc, jak już wszedłem stamtąd. Mogę się tam przebiec jeszcze raz.
No. To ja myślę, że za chwilę będzie dzień. Zresztą.
O, pies umiera.
O, jak. O, żeż, kurczę, a co to jest? To jest zombie pies.
Ła! Shoot! You!
O cholera. No, no nie powiem.
Wraca.
Impreza dla całego.
Nie, Kari, nie wchodzisz. <laughs>
<laughs> Nie no, mi się, mi się podoba. Ogólnie fajnie. Yy, tak. Gravestone Mod chyba będzie moim ulubionym modem w tym sezonie. Yy, głównie dlatego, bo nie.
O shit, o shit, o shit. Nie, ja idę na dół. Dark, jesteś tam?
Ups.
Mm. Ja próbuję się uratować.
Darmowy piasek. Co wy kombinujecie? No podnieście swoje nagrobki w końcu.
No, podnoszę.
Ja nie mam swoich nagrobków.
No a to to czyje? A, Darka. <laughs>
Moje.
Masz, zniszczę ci.
Dobra, to słuchajcie, proponuję tak.
Albo...
Zabrać ten cały towar stąd, albo nie, zostawmy ten towar. Rozbijamy się tutaj na półwyspie, co wy na to? To jest
Okej.
Idę po żarcie.
dobre do obrony, z jednej strony tak. Chodźmy, chodźmy zrajdujemy całą, całą wiochę.
Już pewnie wieśniaków i tak nie ma. <laughs>
No, myślę, że jest na to spora szansa, wbrew pozorom.
To nie podchodźcie do tej drugiej wioski, bo tam jest dalej ten gościu od Tinker's Construct. Od niego tam można kupić ciekawe rzeczy. Może nawet kobalt będzie szło.
E, to.
Ja nawet nie wiem, co to jest. Gadasz do mnie jak jakiś człowiek z innej planety po prostu.
No tak samo jak ty gadasz do mnie o Hearthstone, wiesz. Dokładnie to samo.
A, tak, bo...
Albo o informatyce.
<laughs> Aj tam, aj tam.
Tworzysz serwer, gadasz o czymś, a ja taki poker face, no tylko przed tym, przed monitorem.
Nie no, to ty musisz wtedy przytakiwać i życzyć mi powodzenia i w ogóle.
No. Będę pamiętał na przyszłość.
No co, no tak. No to jest bardzo, bardzo serious business, żeby taki serwer Minecrafta postawić, bo wtedy na przykład można nagrywać serię na modach.
Na przykład, tak.
A propos, całkiem nieźle się serwer trzyma, pomimo zdwukrotnienia ilości modów.
Na razie, bo jeszcze nic nie stoi.
Na razie jest pusty.
No dobrze, ale mogło być gorzej, tak? Mógł się od razu zadławić. Prawda?
Tutaj nic ciekawego nie ma.
Pierwsze co muszę zrobić, to od razu zaraz jakiś chisel sobie skombinować.
Już ktoś zrajdował chesty.
A potem jeszcze młotek do Carpenter's Pick.
O, pattern chest znalazłem z Chisela.
Siemanko. No, to ja już wcześniej wziąłem go. <laughs> Mam pełny ekwipunek tego.
Mhm.
Mm.
A znalazłeś coś, co by się nam mogło przydać? W ogóle strasznie dużo się tutaj wieśniaków yy, kręci. Teraz widzę.
Znalazłem no, kilka tych patternów, ale znalazłem ten, który jest do znalezienia tylko właśnie w wioskach. Mam trzy sztuki. To jest full guard i za pomocą tego możesz zrobić takie tajemne, mm, tajemną broń.
Ej, słuchajcie, znalazłem pomarańczową wodę. Ale fa- Aaaa! Nie wskakuj!
<laughs> Idiot.
A, dopiero teraz mi to mówisz?
Ojeju. Poison cztery sekundy, ale żal.
Znalazłem wodę koloru gówna. Najlepiej w nią skoczę.
Tak, to chyba jest... Dobra, odpalmy Wajla. Nie, gdzie jest, gdzie jest mój... O, Wajla.
O, jak dobrze, że to nagrałem.
Hmm.
O.
To ja też to nagrałem. Nie wiem, nie identyfikuję, co to jest. Bo ty, Janek, masz chyba jakąś szerszą wiedzę.
Ale co?
No co to za, że pomarańczowa woda? Fekalia?
Ona jest właśnie chyba z Tinker's Construct. To po prostu woda, która zatruwa. No. Jest kilka rodzajów takich, więc jak zobaczysz wodę jakiegoś innego koloru, najlepiej do niej nie skacz.
Tak.
Pełno tego jest pod ziemią.
Okej. I jednym słowem nie jemy żółtego śniegu.
Tak, generalnie tak.
Mhm.
<laughs> Dobra, to co? Rozbieramy wieśniakom domek? Albo kilka?
Hmm.
Bo widzę też tutaj już totem tam craftowy.
A po co?
Eee, no to nie wiem, no to możemy pójść w tej chwili i wykopać dziurę w ziemi. Bo roz-, zgaduję, że czarna, e, czarna woda to jest jeszcze olej. Tak?
Mhm, tak, tak.
Tak.
To jest, nie jest olej,
Nie?
ale też nieźle trzepie.
<laughs>
Kurczę, dajcie spokój, nawet się wykopać nie można.
<laughs> Trudno, żebyś się w czarnej wodzie wykąpał.
Withera dostałem, no proszę cię.
Wither, Nausea. Jak rany. To jest, w tym sezonie jest więcej rzeczy, które cię mogą zabić, niż we wszystkich do tej pory razem wziętych.
No i nareszcie jakiś poziom trudności.
Na poziom trudności. Się cieszę, że się niestety nie udało wgrać Weeping, Weeping Angels. Czy to Weeping Angels, jak to się czyta. I że nie zdecydowałem się jednak na wrzucenie harda.
No mogłeś akurat wrzucić hard.
No mogłem.
Nie, lepiej nie.
Ja bym się nie, nie obraził.
Mogłem, mogłem, ale tak patrzę sobie, a dwa razy tyle tam zombiak z życia niż do, na normalu, to nie. <laughs> Może następnym razem, jak już się przestanę tak bać. Ale obawiam się, że ta pierwsza noc wyglądałaby zdecydowanie inaczej, jakbyśmy odpalili poziom trudności na hard. Zdecydowanie inaczej.
To byście zginęli więcej razy, a ja bym dalej żył.
O, jaki, jaki ty jesteś normalnie skromny, nieśmiertelny. Następnym razem, jak będzie inwazja zombie, to rzucimy nimi yy, ciebie, ciebie w nie.
<laughs> Dzięki. Ym, więc tak, żeby za, może na początek najlepiej jak zaczniemy sobie z Tinker's Construct te narzędzia robić i do tego potrzebujemy dużo gravla, du-, dużo piasku i gliny.
Jak znajdę grewla, to ci dam znać. Glinę, z gliną akurat i piachem nie powinno być problemu z oczywistych względów. E, ile macie drewna i dlaczego jeszcze nie zrobiliście z tego pochodni?
Nie mam węgla.
Nie mamy... Nie mam węgla.
<laughs> Dark chyba nawet kilofu nie ma.
Nie kombinujcie,
Da, masz, dam ci.
No ja też nie mam.
wsadzacie...
No właśnie o to chodzi, że nie mam.
Dam ci drewna, dobry człowieku.
Wkładacie przecież... No ej, przepraszam, bo ja nie grałem w Minecrafta ponad miesiąc, tak? I jeszcze do tej pory pamiętam, że nawet furneja wam postawiłem. Wsadzamy jeden klocek drewna do pieca na dół, drugi klocek drewna na górę i to nam robi jeden węgiel drzewny.
Dobrze, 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 dobrze,
Węgiel drzewny wkładamy na dół.
Już się tak nie chwal swoimi umiejętnościami.
dobrze, dobrze.
Wikipedia na drugim ekranie, chłe, chłe, chłe. A propos, znalazłem ci trochę żwiru. A i Dark, gratuluję, że Nobody's Pack już jest do ściągnięcia przez normalnych ludzi.
Ja dziękuję.
O, i znalazłem również normalny węgiel.
Przez normalny.
No tak, bo już nie jest work in progress, już nie trzeba do mnie privów wysyłać, żeby ten, żeby wrzucił albo udostępnił, albo dlaczego Dark nie udostępnia.
Uważaj może... Tak. Żeby było zabawniej, ludzie dalej ściągają ze starych linków naj-, najczęściej.
No to tak, okej. <laughs> Może po prostu kiedyś wszystko było lepsze, więc starszy jakaś nowa jakość, albo to jest ten, takie modne ostatnio, albo coś.
Możliwe. Możliwe, że po prostu tam wszystkim przekierowanie na nową stronę. I tyle.
Hmm. Aczkolwiek mi trochę brakuje tego, że nie masz takich downloadów jak miałeś kiedyś, że ten support, ten support i tak dalej.
Ale są, to znaczy stopniowo się pojawiają, ponieważ jest, to znaczy stopniowo robię pełne już wsparcia.
Dzisiaj zrobiłem już dwa.
Kto chce łopatę z kaktusa?
What?
Co?
Łopatę z kaktusa?
No. Chcesz?
Ty pochodnie kombinuj, a nie łopaty z kaktusa nam tutaj.
Masz.
What the fuck?
Seriously?
No.
Lol.
To ma plus cztery attack damage'u, czyli coś, coś jak...
<laughs>
Ała.
Wal, wal, dostałeś łopatą z kaktusa, jak się z tym czujesz?
<laughs> Kurwa, ty dostajesz łopatą ze slime'a. I co?
E.
No i prawie mnie zabiłeś. Pochodnie, baby, pochodnie.
Ja się do was... Ja się do was nie przyznaję.
Eee.
Czy jestem w stanie włożyć sobie zombie heada na głowę?
Nie.
Hmm.
Jesteś na to za słaby.
Jak to nie?
Ej, oddaj mi moje pochodnie.
Jak to nie jestem?
Co? Pochodnie chcesz?
Hmm.
Czekaj, zaraz, bo właśnie komuś zabrałem.
Nie, trzymaj sobie.
Dobra. O, pochodnie. Ja się będę musiał zacząć bawić Tinker's Construct. A ty, Janek, jak nagrywasz, to wiesz, nie wszyscy tutaj grali na modach wcześniej w swoim życiu, to miałbyś, mógłbyś chociaż wytłumaczyć, o co z tym chodzi.
A to, to jest taki crafting station, w którym jak zostawisz itemek, to on zostaje i widzą też inni, co craftujesz.
No to w sumie...
Żeby go zrobić, wystarczy, że włożysz zwykły crafting station do tego, do, no do craftingu.
Hmm.
To tool station to jest właśnie to, w czym zrobiłem kaktusową łopatę.
To ja będę musiał poczytać na wiki. A propos, bo mam tutaj e, taką książkę Materials and You, to jest jak ktoś zaczyna właśnie grać chyba z Tinker's Construct, to e, tu właśnie można sobie poczytać na ten temat.
Mm. No.
Tak?
Tak, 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 tak.
Tak, bardzo fajnie.
To masz wszystko opisane.
Okej, no to przestań kopać dirta, jazda do kopalni. <laughs> No Grave, wiesz łopatę?
<laughs> Chyba nie.
A, bo ja mam łopatę. E, no bo tu ci Grave'a znalazłem.
Ja porobię więcej narzędzi. Aha, no to właśnie dałem ci chyba po coś tą łopatę, nie?
To jest... I to całkiem sporo. Myślałem, że po to, żeby cię walnąć po głowie.
Kaktus.
Co, co zresztą yy, skrzętnie uczyniłem. A, i oczywiście nie wziąłem pochodni z góry.
Ja mam pochodnie.
Nice. To postaw mi tu jedną. Bo nowa mechanika spawnu dzięki temu Gravestone Mode i nie wiadomo czego jeszcze, tu się mogą dziwne rzeczy zacząć dziać, jak będzie ciemno. Mm, aby ja w końcu nie dokończyłem, że mody, moby w nowszych wersjach Minecrafta, tych takich circa jeden osiem już chyba teraz, będą jakieś strasznie inteligentniejsze i w ogóle. A jakby się ktoś zastanawiał, to gramy na jeden sześćdziesiąt cztery. W tej chwili sezon trzeci działa na jeden sześćdziesiąt cztery, głównie dlatego, że kupa modów nie wyszła jeszcze nawet na wersję jeden siedemdziesiąt dwa, to jest raz. Jeszcze więcej modów nie wyszło na wersję jeden siedem dziesięć, to jest wersja, zgadza się?
Tak?
No.
A jeszcze lepszy numer jest taki, Darko, proszę pochodnie w kąciku, że w ogóle Forge Nie bangla na multi z modami. Nie ma takiej opcji. Granie czegokolwiek, żeby działało na multi na Forge'u jest właściwie na wersjach jeden siedem dwa, jeden siedem dziesięć prawie niewykonalne. I tego się nie da przeskoczyć.
Ale to jest dziwne, bo teraz, bo teraz zwykłe światy nawet są traktowane trochę jak multiplayer.
Mam tu na myśli odpalanie serwera, bo jeżeli uruchamiasz te wszystkie mody i masz Forge'a zainstalowanego na single player, no to jak najbardziej, a propos, ta to jest z czego?
Wiem, wiem.
Z Thermal Expansion miedź. A, no i właśnie już wiem, jakiego moda zapomniałem grać.
Hmm?
Custom, Custom World, czy tam Custom Ore Generator. Chciałem tym się pobawić, żeby się nie generowało kilka rodzajów y, rud naraz, tylko na przykład jeden, dwa razy tyle, albo coś ten, ten deseń.
A, no właśnie.
No Dark, taki wchodzisz po ten kilo, że samobójstwo niemalże.
Hehehe.
Miałem się tym pobawić, zapomniałem, teraz mi się o tym przypomniało. Może się dorzuci, trudno, może nie. A może w międzyczasie w najbliższych dniach jeszcze się coś zmieni i znowu się przesiądziemy na wersję jeden siedem. To do, do domu.
Nie sądzę, żeby miało być tak łatwo, no ale zobaczymy.
Jeśli byśmy się mieli przesiąść, to by w ogóle już by musiał być nowy save. Pewnie coś się tam nie załaduje i tak dalej.
A no, ewentualnie nowo generowane chunki. Aż tak daleko żeśmy od spawnu jeszcze nie odeszli, więc byłaby na to spora szansa. E, swoją drogą, która jest godzina i dla...
dwudziesta pierwsza dziewiętnaście.
No jest noc. Aha, no dziękuję. <laughs> Ba- bardzo
<laughs> Nie o to mu chodziło.
Wiem.
śmieszne. Yy, nie, jest noc, bo przydałoby się... O, znalazłem Bronze Axe Head. Nie wiem z czego.
Mm, ja wyrzuciłem.
Aha. Dlaczego ja zgarniam twoje śmieci, Janek?
Mm, nie wiem.
Ma, masz więcej kobla i stack gravela.
Żeś przy-, mieszkasz w śmietniku.
Śmieciarz.
Tak. Ja jestem ten, kloszardem. Yy, mam jeszcze drewno? Mamy. Mm, mówisz, że to się robi, co nie, tu się robi. Nareszcie, nareszcie jakiś stół do craftingu, który zapamiętuje wrzucone itemki, nie?
O, dzięki.
Ej!
Akurat patyka mi brakowało. Ale masz, masz w zamian ten miecz z kaktusa.
Protest! Okej, właśnie chciałem sobie zrobić kamienne, ale jak mówisz, że to jest takie fajne, no to czemu nie? To jeszcze poproszę kilo z kaktusa.
No, już się robi.
Ej, to ja także poproszę coś z kaktusa.
<laughs> Co ci zrobić?
Soczek. Jedzenie by się przydało.
O. Mm, chyba tam zostawiłem jedno jabłko.
Ka- Uuu, ile można zrobić nawet tego, kosę z kaktusa.
Wszystko można z kaktusa zrobić.
O, nie, to nie jest cheat mode. Muszę chyba przełączyć options.
O, ty, nagrane wszystko.
Tak, wiem, cheat mode, recipe mode. Recipe mode cactus. Ale wiesz co, z jakiegoś powodu nie działają mi kebiny na y, Not Enough Items pod U i R. Nie mogę, nie mogę nic zrobić. Muszę popatrzeć, co się stało.
Znowu ta sytuacja, w której nie wiem, o, o czym gadasz. Więc tak, tak, powodzenia.
Bo Not Enough Items to jest ten mod, który ci pokazuje receptury. O, tabliczka z kaktusa. Bardzo ciekawe.
Co? A to...
Znak z Battle Damage plus trzy. Super.
Bo to jest do wal walki akurat.
Aha.
E, proszę, masz tu kilof z kaktusa, Dark.
Bili się... No, wracając do tematu.
Dziękuję.
Not Enough Items ma dwa tryby pokazywania receptur. Albo receptura na item, albo receptura z użyciem tego itemu. I to domyślnie skróty klawiszowe jeden to jest R na recepturę na item, a U na use tego itemu, czyli w innych recepturach. I to właśnie nie, nie, nie trybi trochę. Ale widzę, że nie ma jeszcze w Not Enough Items modułu na y, takie właśnie Tinker's Construct między innymi.
Hmm. Potrzebuję jeszcze jednego stołu.
Hmm. Chociaż może...
E, daj drewno.
Nie, nie ma. Yy, dobra, wracając do tematu. Okej, to... Kurczę, nie wiem, no ja bym sobie wyszedł na dwór, jeszcze się tam próbował zmierzyć z życiem. Eee, to może nie, chcę wyjść na dwór. Proszę zamknąć drzwi szybciutko, zanim będziemy mieli gości.
Nie mam bloków, albo mam bloki. Dobra.
Dziękuję. Yy, <laughs> I w tym momencie ja myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek Mistrzów Minecrafta i Magii. Bardzo chaotyczny, bardzo pierwszy. Wiem, że z mojej strony nie było dawno odcinków na kanale, no to macie pierwszy odcinek po wakacyjnej przerwie. Mam nadzieję, że wam się jako tako podobało. Jeżeli macie pytania, na pewno macie. Jeżeli macie jakieś propozycje, możecie je pisać u mnie pod filmikiem, u Janaka, u Darka, który chwilowo ma problemy techniczne, ale u niego ten odcinek pierwszy z Mistrzów trzeciego sezonu również się niedługo pokaże. No i co? I myślę, że to już będzie wszystko na dzisiaj. Janak strasznie dużo rzeczy tu postawił, których nie mam zielonego pojęcia, do czego służą i bo Janak tego nie tłumaczy.
No sorry, tinkeruję.
Tak, <laughs> niestety, Janak.
Ani, ani mnie, ani mi, który tego nie widzi, ani wam, którzy to widzicie u niego na filmiku. Janak, wstydź się. A więc tak, to już będzie wszystko na dzisiaj.
Um. Później, kiedy indziej to wytłumaczę. Na pewno.
To nie, to jest niedobry Janak. A fe, masz węglem.
O, ty zaraz tutaj dostaniesz w łeb z kuktasa.
O, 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 o. Ha, ha, ha. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Minecrafta i Magii. Cześć.
Cześć.
Na razie.